Sprawdzamy hałas zimnego diesla w garażu. I zaraz jak odpalimy samochód, to... No, dobra. Wyjedziemy sobie na zewnątrz i sprawdzimy. A teraz wyłączymy klimatyzację. Włączamy. Jakaś muzyczka tutaj, żeby nam nie zagłuszała. I sprawdzamy. Około 45 dB po absolutnie zimnym rozruchu w garażu. Jest już ładnie, jak na ten segment, jest to kompakt. Zobaczymy, co będzie, jak wyjedziemy na zewnątrz. Po chwili garażowych manewrów sprawdzamy wyciszenie na zewnątrz. No, 43,4 na absolutnie zimnym silniku tuż po wyjechaniu z garażu, który mam właśnie za sobą. I jeszcze otwarta brama jest, widzicie? U mnie wszystko jest czarno na białym. Super cichy silnik diesla jak na segment, to już w ogóle rewelacja. A naprawdę nawet jak porównam sobie takie silniki jak nie wiem, chociażby 2.0 TDI Ultra 190 koni w Audi A6 C7, to też tutaj powodów do narzekań absolutnie nie widzę. Jest cichusieńko. Japoński dieselek zaskakuje pozytywnie od pierwszej minuty obcowania z tym samochodem kulturą pracy. A jak widzicie, <laughs> zimowa aura na zewnątrz. Tak, zaczęła się zima. A my musimy zamienić tą Mazdę dzisiaj na mojego Seata, Cuprę. I jest problem, bo kurier cały czas nie dojechał z oponami zimowymi. Zamówiłem je i będę musiał dzisiaj delikatnie operować gazem, bo 315 koników na letnich papciach, pirelkach może być groźnie. No nic, zobaczymy, jak to będzie. Może nawet nagram film. <laughs> Jedną z rewelacji w tym samochodzie względem wielu testowanych samochodów na dystansie, no już pokaźnym, no bo zobaczcie, mamy całkowity przebieg, to jest 6303 km, a o ile pamięć mnie nie myli, odbierając go miałem 6150, coś takiego, czyli o ile czegoś nie przekręciłem, ale to sobie zweryfikujemy. Natomiast na pewno ponad 100 km zrobiłem. Na pewno jest 100 km zrobione i teraz zobaczcie, wskaźnik paliwa jaki? Maksymalnie, <laughs> maksymalny poziom paliwa. Nie wiem, coś się zacięło. Nie mam pojęcia dlaczego, ale teraz wam pokażę jeszcze, jak wygląda 7,1, odkąd odebrałem samochód i tu jest sporo, naprawdę sporo miasta. Także spalanie w tym samochodzie jest rewelacyjne, biorąc pod uwagę to, że to nie była tylko obwodnica, to były też krótkie trasy, zimny start, to już jest piąty dzień testu, mały przebieg testowy, no ale po prostu dużo pracy w zawodzie, nie byłem w stanie więcej zrobić kilometrów, a można by spokojnie zrobić, widzę, tym samochodem pół tysiaka kilometrów i byłoby jeszcze bardzo dużo paliwa przy takim spalaniu.
Przez garby przejeżdżamy bardzo wygodnie, bardzo miękko. Zawieszenie jest miękkie, ale jednocześnie daje nam pełne poczucie kontroli nad samochodem i bezpieczeństwa takiego, że nie bujamy się. Ja odchodzę zawsze do pamięcią, wspominam Citroena C5 z tym hydroaktywnym zawieszeniem. No to tam po prostu było jak na totalnej łajbie. To był już przesadny komfort jak na mnie. Tutaj, mimo tego, że jest komfort, to jest też kontrola nad samochodem i mamy bardzo małe wychylanie się nadwozia w zakrętach. W ostrzejszych zakrętach nie przechylamy się, nie robi nam się niedobrze, a ja to bardzo cenię w samochodzie. Żeby nie było jak na, mówię, jak na zglebionym, zespawanym zawiasie, na tego typu niespodziankach na drodze, jak właśnie takie progi zwalniające, ale jednocześnie żebyśmy mieli przyjemność z jazdy, żeby nie bujało jak na łódce. I ostatni garbik kontrolny, teraz na dwa koła. No bardzo komfortowo. Z tyłu tylko foteliki tam brzęczą, ale tutaj też nic się w kabinie nie odzywa, nic nie rezonuje. Obiecałem wam pokazać spalanie przy 140 i słowa dotrzymuję. Słyszę po tym, że jedziemy pod wiatr, dlatego próbę sobie oczywiście zrobimy dla dobrego odczytu wiernego w dwie strony. Zobaczcie, co się dzieje przy 140 na blacie. Płaska autostrada. Przy 140 troszeczkę może wolniej jedziemy. Przyspieszymy minimalnie, żeby było 140 licznikowe. To jest zużycie paliwa i obroty macie z lewej strony 2600 mniej więcej obrotów przy tej prędkości. Z moich pomiarów wynika, że średnio ten samochód spala około 5,5-6 litrów przy tej prędkości. To zależy od wiatru. Jeżeli tak jak teraz dmucha nam, o wybaczcie ostrość, dmucha nam bardzo mocno wiatr, no to spalanie będzie oczywiście większe, ale jak widzicie jest bardzo ładnie. Minimalnie czasami właśnie mamy minimalnie pod górę, minimalnie z górki. To są minimalne różnice nachylenia trasy. Tak wygląda chwilówka w pierwszą stronę. Zrobimy sobie oczywiście sprawdzian kontrolnie, pojedziemy w drugą stronę, żeby nie było wątpliwości. A tymczasem to tyle. Obiecałem wam próbę w dwie strony. Druga strona, wracamy. Płaska autostrada, 140. Zaczynamy pomiar. Także widzicie, jest jak jest, jest dobrze, a teraz wyciszenie. To jest dzisiaj wieczna pogoda, słychać, że jest szum, huk, wręcz.
No cóż, jest dużo głośniej niż odczyty wcześniej, ale pamiętajmy, że jest to kompakt. 65,5, 66, czyli tyle, co miałem w Mercedesie przy 140, uzyskiwałem w Mazdzie bez wiatru na trasie, na ekspresówce, na autostradzie przy 120 na godzinę, czyli około 66 dB przy 120. A zresztą sobie sprawdzimy, czy dzisiaj to jest do powtórzenia ten wynik. Zaraz tutaj sobie zjedziemy. Będzie ciężko, bo jest dzisiaj ruch konkretny, ale pożonglujemy sobie pasami. Zaraz sprawdzimy. 120 spróbujemy utrzymać i zobaczymy bez nawiewu, bez klimatyzacji, ile wyjdzie nam wyciszenia. Rozpędzamy się i mamy około 120. Jak widzicie, teraz po pasie minimalnie pojechałem. Notuję podobne wyniki. To jest niecałe 66 dB, 66,5 czasami, więc jak na... Ominęliśmy wszystkich maruderów, możemy zjechać sobie na skrajnie prawy pas. Jak na to, co daje mi kompakt, no to grzech marudzić, bo przecież to jest mały samochód z dieslem pod maską, czterocylindrowym, 1.5. Chyba nikt tutaj z was nie napisze mi, że jest słabo, albo że jestem przekupiony przez Mazdę, że chwalę ten samochód. Po prostu spodziewałem się huku, a tego huku, mimo tego, że dzisiaj jest odczuwalnie głośniej, to ani ze słupka, a tutaj nie dochodzą żadne świsty czy nieprzyjemne rzeczy, bo to mnie najbardziej irytuje. Ani nie ma takich częstotliwości tego szumu, które wpływają źle na nasze samopoczucie. Także brawo Mazda, możecie w trójce coś takiego zrobić, to tym bardziej w szóstce jeszcze zejdźcie z tym hałasem, a będzie rewelacja. W końcu szóstka, no wyższy segment, więc nie powinno być głośniej ani tak samo, tylko nawet powinno być ciszej. I na to liczę na testy 2017 Mazdy 6. A tymczasem to chyba wszystko, kończymy testy. Spieszę się przed pracą, muszę oddać ten samochód, zamienić go na mojego monsterka małego, 315-konnego Seacika i wracam do roboty, do mojego zawodu, <laughs> bo to robię z pasji, hobby, jak wiecie, a nie zarabiam na tym, to nie jest moja praca. Dzięki za wszystkie testy, za całą przygodę. Serdecznie polecam wam odbyć jazdę testową Mazdą trójką. Jest to wersja, przypominam, 2016, bez tych nowoczesnych tutaj linii, bez elektronicznego hamulca ręcznego. To jest ta wersja z 2016 roku. Mamy, tuż przed nami jest właśnie, chyba już jest nawet, premiera była trójki 2017, więc chyba może być tylko lepiej. Niemożliwe, że będzie w wielu kwestiach wyciszenia czy innych tutaj spraw gorzej. Tak mam nadzieję.
Przyjechaliśmy. Seat całkowicie pokryty śniegiem. Mazdy tutaj też. No i trzeba będzie się przewalić z tymi fotelikami teraz, przetarabanić. A ciekawostka jest taka, że zobaczcie, co się dzieje. Przejechałem 6333 całkowitego. Mamy jedną kreseczkę, która uszła nam z poziomu paliwa, a jak odbierałem, chyba było 6150 km, czyli około 180 zrobiłem <laughs> i jedna kreseczka, nie ma to jak dieselek. Średnie spalanie mojego dystansu od resetu, zresetowałem jakieś 20 km po odbiorze, może 15, 6,8. Miasto Warszawa, krótkie trasy, no i obwodnica, testy do 140 na autostradzie. Tyle. Może gasimy, a może nie, a może tak, <laughs> zobaczymy. Cześć, witajcie. Dzisiaj nietypowo, bo ściana przed nami potworna, ale jest to tylko śnieg, mięciutki. Nie jest to lód, więc zaraz sobie go usuniemy. Muszę wam powiedzieć o kilku sprawach. Przede wszystkim o takiej sprawie, że po 5 dniach wracam do swojego pięknego Seacika, mocnego, ale przesiadam się z Mazdy trójki do niego po testach. Natomiast co mnie... Czekajcie, muszę sobie tutaj trochę śniegu w sposób oldschoolowy, czyli otwieram szybę, bo nie mam żadnych przyborów. Dobra, wystarczy, żebym cokolwiek widział w tych szybach. Okej, jeszcze trochę. Przy okazji oddawania Mazdy trójki zerknąłem do poprawionej sklejonymi szybami Mazdy szóstki. I powiem wam, że samochód no, prawie wygląda tak samo jak generacja, jak ta wersja z 2016. Tutaj nie ma praktycznie żadnych różnic, ale troszeczkę tam zegary, kierownica oczywiście zmieniona, jak to w takim drobniutkim facelifcie. No i przede wszystkim te klejone szyby. Już mi pan tam proponował jazdę i tak dalej, no wszystko świetnie, tylko że ja akurat nie mam na nic czasu. Spieszę się do pracy, więc mogłem tylko zerknąć na ten samochód. Natomiast powiem wam, że samochód szalenie mi się podoba. W ogóle przez tych 5 dni obcowania z Mazdą stwierdziłem, że jednak kurczę, co Mazda to Mazda, jeśli chodzi o design. Naprawdę przepiękny samochód, kombiaczek. Ja tutaj nie mówię, że Seat mi nagle z kombi się nie podoba. Ja uważałem od początku, jak patrzyłem na samochody, wybierałem dla siebie, że Seat w wersji kombi, Seat Cupra Leon ST jest jednym z najładniejszych kombiaków. Najładniejsze proporcje, najładniejszy ten Cooper. To nie jest taki doczepiony w stylu ciężarówki zad, jak to w wielu samochodach kombi, tylko naprawdę bardzo ładny, bardzo, bardzo ładny samochód. Od razu mogę wam powiedzieć, co się dzieje z Seatem. W tej chwili niestety, mimo tego, jaką mamy aurę, jestem na letnich gumach. Jest to po części troszkę moja wina, ale tam cała ulica zamknięta, więc nikogo za mną nie było, więc możemy sobie tak wyjechać.
Jestem na letnich gumach. Kurier powinien na wczoraj mi dowieść opony. Akurat fakt jest taki, że zima się dopiero teraz zaczęła. Nigdy tak późno nie robiłem zakupu opon zimowych. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na pewno wielu z Was zainteresuje mój wybór, bo pytacie mnie często na privie ostatnimi czasy, co wybrałem, jakie opony zimowe. Otóż konkurencja, jeśli chodzi o opony, była nie mniejsza niż jeśli chodzi o samochody, <clears throat> marki i modele przy wyborze samochodu po Mercedesie. Wygrał ostatecznie właśnie samochód, którym jesteśmy, czyli Seat Leon Cupra ST, który na hamowni wypluł około 315 koni. Natomiast jeśli chodzi o opony, do końca naprawdę nie wiedziałem. Zastanawiałem się, co zrobić. I zrobiłem pewną rzecz, która może wielu z Was szokować. Może być to dla Was szokujące, co wybrałem. Ale nic Wam nie zdradzę teraz. Nie zdradzę Wam modelu, marki, co to za gumy są. Nic. Mówiłem Wam zawsze o tym, że chcę zostać w tym samym rozmiarze, 235, 35 R19, nic nie kombinować z felgami, ale to, co ostatecznie wybrałem i to, co do mnie przyszło, zobaczycie w oddzielnym odcinku vloga o Cuprze. Nagrałem w ogóle, już jeśli mówimy o oponach, na jesieni nagrałem, to jeszcze było chyba lato, na temat opon rozbudowany taki odcinek, głównie o opon letnich, tam raczej mówiłem tylko o oponach, o producentach, o tym, co zrobić z oponami, czy warto kupować używane, czy nie, taki poradnik też będzie swego czasu. Może go dopiero na wiosnę wrzucę, bo teraz trochę głupio w taką aurę wrzucać słoneczny materiał na temat opon raczej <laughs> letnich niż zimowych. Ale tak, zostawmy temat opon. Muszę teraz uważać, no bo jest dosyć zimno, ślisko, więc płatek śniegu mam tu 0,0. Trzeba ostrożnie się przemieszczać. Dlaczego nagrywam ten odcinek? Dlatego, że chcę Wam powiedzieć na temat samochodów kilka słów, a mianowicie Mazdy. Słuchajcie, ruszam teraz tym samochodem i w tym samochodzie jest głośniej to, co mówiłem Wam w czasie testów Mazdy trójki. Ewidentnie jest więcej szumu, ale nie szumu stąd, tu jest cicho, od opon. Mimo tego, że te pirelki są świetne i są naprawdę ciche względem Conti, które miałem w Cuprze kiedyś, w testowych, Conti piątek, no to naprawdę tu jest po prostu więcej szumu od kół. Więc świetnie to Mazda rozwiązała, że w trójeczce jest cicho. Nie wiem, jak będzie w szóstce, bardzo czekam na testy. Ogólnie samochód mi się mega spodobał. Czy układ kierowniczy jest fajniejszy niż w Seacie, w tym moim konkretnie Seacie? Nie, jest. Jeśli chodzi o samo wykonanie kierownicy, kierownica mi bardziej odpowiada w moim prywatnym samochodzie. Ten design, czyli tutaj design kierownicy ze ściętym dołem, tutaj te perforacje i przetłoczenia, te gripy, grubość wieńca, to wszystko mi jakoś bardziej leży w Seacie. Nie sądzę, żeby to była tylko kwestia przyzwyczajenia, po prostu mówię tak, jak jest, no bo zmieniam samochody dość często, więc od razu mogę Wam powiedzieć, która kierownica jest dużo lepsza niż w tym samochodzie, a która jest dużo gorsza. Mazda jest bardzo fajna, wielkość koła jest w porządku w trójeczce, wszystko jest dobrze, natomiast samo wykonanie kierownicy jest bardzo fajne. Offset, jeśli chodzi o oś kierownicy względem naszego ciała, fotela kierowcy jest zerowy w obu samochodach, nie odczułem żadnego offsetu, więc tutaj jest 1,1. Wspomaganie jest przyjemniejsze mimo wszystko w Cuprze. W trybie komfort, dodam, się w tej chwili znajdujemy. A jaki mamy tryb wybrany, żeby nie było wątpliwości, jest komfort. Bez szaleństw to sobie pojedziemy spokojnie.
I cóż, samochody podobają mi się te, które angażują kierowcę. Ja już tak mam. Wielu z Was mi pisało pod różnymi filmami, że tam moc, moc, moc i tak dalej, i układ kierowniczy. Dla nich najważniejszy jest luksus i komfort, poczucie luksusu i komfortu. Z tym pierwszym poczuciem luksusu mogę jeszcze się zgodzić, ponieważ sam kupowałem Mercedesa. Właśnie chciałem mieć taki mały, mały salon na kołach Mercedes C200 w tej mojej konfiguracji. Natomiast dla mnie nigdy układ kierowniczy, nigdy to, jak czujemy samochód, nie było mało istotnym elementem, bo ja zawsze po prostu chcę czuć samochód, chcę mieć frajdę z prowadzenia. Mazda niesamowitą daje frajdę z prowadzenia, mimo tego dieselka stukonnego. Tam naprawdę angażował mnie ten samochód bardzo, przyjemnie mi się nim jeździło. Tutaj jest też angażujący, samochód angażuje kierowcę mega, natomiast moc, no ciekawe, czy mnie wpuści, czy nie. Nie, nie wpuści mnie. Nie będziemy się wpychać z większym, nie będziemy tutaj taki olbrzymi Lexus. Lepiej się nie mierzyć z mocarzem. Z V8 do tego. No nie wpuści takiej Cupry. Nie ma szans. Ale tak, więc jeśli miałbym w relacji, ponieważ wiecie, no to są kompakty, Mazda trójka i Leon, gdybym nie miał paki tutaj, no to właściwie to jest ten sam samochód, jeśli chodzi o gabaryty. Różni się oczywiście technicznie bardzo. DSG tam zupełnie inne rozwiązanie, gdybyśmy mieli skrzynię automatyczną. To są inne skrzynie. Tutaj mamy DSG wagowskie dwusprzęgłowe. W manualach te samochody już może są bliższe sobie, natomiast ja nie miałem okazji nigdy testować skrzyni manualnej w Seacie. Znam tylko opinie ludzi, którzy testowali, odbyli jazdy testowe. Ja tylko na sucho w salonie sobie zmieniałem biegi. Wydawało mi się, że jest manual bardzo fajny w Leonie, ale o dziwo, od dwóch ludzi, którzy odbyli jazdy testowe i zdecydowali się na DSG, na tak zwanego patyka leniucha, dowiedziałem się, że to rozczarowuje, że tam są jakieś luzy, że ta skrzynia manualna nie jest wcale sportowa, nie jest tak ciasna, nie jest tak fajna, co na przykład mnie dziwi, bo w Skodzie Superb świetnie wspominam skrzynię manualną, w Passacie już troszkę gorzej, ale też ładnie chodziła. No wiadomo, Ford klasa sama w sobie, Mazda to już w ogóle rewelacja z manualem i naprawdę nie wiem dlaczego dwie osoby mi tak napisały, dwóch ludzi, którzy testowali. Sam muszę to kiedyś zweryfikować. Mam nadzieję, że dożyję dnia, że będzie mi dane przetestować Leona Cuprę w wersji z manualną skrzynią. W ogóle do takiej się przymierzałem, ale ponieważ z samochodu, jak wiecie, korzystamy z żoną, jest to samochód dla nas na spółkę, jeden, rodzinny, no to kurczę, po tym Mercu, który nas już rozleniwił, po tym 7G Troniku, tak pięknym, mięciusieńkim, płynnym automacie, stwierdziłem, że nie, dostawczak mnie wpuści, oczywiście, że mnie nie wpuści. Passat mnie wpuści, czy nie? Też mnie nie wpuści. No my się nie będziemy na chama wpychać, my po prostu sobie spróbujemy grzecznie wjechać. Tak jest, no. Buraki pojechały. Oczywiście nie musieli mnie wpuszczać, ja nie mówię, że musieli, ale no taka kultura nakazuje, że może warto kogoś puścić. Już nie zmieniłem pasy.
Ja tam nie mam z tym nigdy problemu. Mogę zawsze kogoś puścić. To mi naprawdę nie opóźni dojazdu. O milisekundę będę później, jak wpuszczę 2-3 samochody. Nie odczuję tego w ogóle. I tak, biorąc pod uwagę frajdę z jazdy, Mazda naprawdę świetnie. Tutaj absolutnie nic a nic nie chcę. No nie, po prostu nie mogę nic złego powiedzieć, bo dawała mi frajdę świetną. Wyciszenie od strony jezdni było lepsze niż w tym samochodzie. Passat się spieszy tam, facet w B8. I tak, i samochód jest naprawdę świetny. Polecam bardzo Wam spróbowanie Mazdy trójki, jeśli szukacie kompaktowego samochodu. Teraz jest tutaj w miarę przyjemnie, w miarę cicho, ale jak wiecie, ja nie gloryfikuję, nie faworyzuję mojego samochodu względem innych. Ja mówię, jak jest i stwierdzam Wam, że w Mazdzie użyjemy spryskiwacza, chociaż boję się, że mi to zamarznie. Mam letni na pewno. Nie, nie, to jest dobrze. Ja nigdy nie chwalę tego samochodu, jeśli nie mam powodów do chwalenia. Od razu Wam mówię, odpowiada mi bardziej układ kierowniczy w Leonie Cupra ST, odpowiada mi bardziej sama kierownica, to jak jest zrobiona. Natomiast jeśli chodzi o wyciszenie, no to tam w Mazdzie naprawdę było ciszej. Ja słyszałem zdecydowanie mniej szumu. Bardziej mi się też podoba ten layout tutaj w moim samochodzie, czyli tutaj jak jest spozycjonowany ten ekran, nie jest to ten ekran tam wyżej taki doczepiony bardziej i ta konsola jakoś jest taka bardziej, to wszystko sprawia wrażenie takiego bardziej pancernego wnętrza. Nie daje powodów do narzekań, że coś tu na przykład zatrzeszczy, coś tego jest. Naprawdę ten samochód jest pancernie spasowany. Niesamowicie mi się podoba i będę to podkreślał wiele razy. Dlaczego wybrałem ten samochód, dlaczego się zdecydowałem na ten samochód i ktoś mnie tam pyta już nie po raz pierwszy, czy oszalałem, że po Mercu tam dostaję często takie informacje publicznie i prywatnie. Nie, nie oszalałem, słuchajcie. Poszukałem, chciałem czegoś zupełnie innego. Stwierdziłem, że teraz po Mercedesie, który mnie rozpieszczał komfortem i luksusem i ciszą, przyszła pora na troszkę emocji. Teraz nie będę szalał, ponieważ mam ośkę i letnie opony, ale uwierzcie mi, że ten samochód mi te emocje daje i to bardzo mi dużo daje tych emocji. Jak tylko wrzucę tutaj kapcie bardziej odpowiednie na tą aurę, no to sobie wypróbujemy, dotestujemy. Pamiętajcie, jedna uwaga odnośnie nowych opon zimowych. Nigdy nie depczcie w zakrętach, nigdy nie testujcie opon, które mają przebiegu po założeniu nowisieńkie 10, 20 czy 50 km. Wbrew obiegowej opinii na temat docierania silników, z którą się nie do końca zgadzam, silników nie trzeba już docierać. Nie tak jak opony. Opony muszą się dotrzeć, muszą się wgryźć w nawierzchnię, musi się ta warstwa tych wszystkich olejów, tych smarów, tych nabłyszczaczy, które tam mogą być na tych gumach. Po prostu opona musi się nie dość, że ułożyć na kole, to jeszcze musi się dotrzeć na nawierzchni. I to jest ważne, to jest niezmiernie ważne, szczególnie jeśli mówimy o oponach zimowych. Jeśli chodzi o silniki, one są docierane w fabrykach, znacie moją opinię na ten temat. Oczywiście nie wchodzić na czerwone pole przez pierwsze 500-1000 km, jeździć na pół gwizdka powiedzmy, na 75% mocy, tak bym to określił, wykorzystywać, nie więcej, 80 góra i potem powyżej 1000, naprawdę, to tylko tak profilaktycznie. Ja tak docierałem ten silnik, wypluł 316 i 312 koni w dwóch pomiarach, 380 Nm uśredniając tam te wyniki. Czyli mniej więcej 315 koni wyjdzie, 380 newtków.
No i co? No i ktoś będzie kwestionował, oleju nic nie bierze, po kilku tysiącach sprawdzałem, mam w tej chwili 4000 bez grosza przebiegu. I dobrze, no ktoś mi też zaraz napisze, że będzie brał, o teraz mi nic nie bierze, za 10 tysięcy, za 100 tysięcy będzie mi brał. Za 100 tysięcy to już nie będę nigdy tym samochodem jeździł, bo ja zrobię nim kilkadziesiąt tysięcy w 4 lata, maksymalnie myślę 35 tysięcy nim na tłukę, więc symboliczny przebieg. I życzyłbym sobie tego, żeby każdy właściciel, naprawdę, nie mówię tego dlatego, że to jest moja pycha, czy zadufanie, czy nie wiem, narcyzm, tylko życzyłbym sobie tego, żeby każdy kierowca tak się obchodził z samochodem przez pierwsze lata, czy w ogóle później, jak ja. Bo ja szanuję samochód, ja szanuję prasowe samochody, szanuję samochody demonstracyjne, szanuję nie mniej niż własny samochód i dbam po prostu o to, żeby w momencie, kiedy ja oddam ten samochód, ktoś, kto po mnie go przejmie, był tak samo zadowolony, a przynajmniej nie mniej zadowolony niż ja. Wiadomo, że to już będzie samochód używany, ale jeżeli mogę go przekazać w możliwie jak najlepszym stanie, to miło mi będzie oddać ten samochód komuś. Zresztą tak podobnie jak przekazywałem Mercedesa z przebiegiem kilkunastu tysięcy kilometrów po 22 miesiącach nowym właścicielom. Jestem szczęśliwy, że dbałem o ten samochód, a nie zajeździłem go, nie zaciurałem go w sposób perfidny i straszliwy. Bo po prostu kobieta, która teraz użytkuje, żona pewnego pana, z którym podpisywałem cesję, jest bardzo szczęśliwa, podoba jej się ten samochód bardzo, jeździła wcześniej starszą generacją C-klasy, jeszcze chyba poprzednią, chyba nie W204, tylko W203. No i zakochała się w tym samochodzie właśnie w tej konfiguracji. Jazda testowa, obejrzała samochód. No miłość od pierwszego wejrzenia, podobnie jak to było z nami, z żoną, ale zmiany w życiu są potrzebne. Absolutnie nie żałuję zmiany. To, co ten samochód mi daje, to jest to, że w trybie komfort sobie lekko docisnę gaz, lekko i wciska mnie w fotel. Nie ma znaczenia, czy jadę 30 na godzinę, czy 130. Ja po prostu w trybie Cupra mam odejście nie mniejsze, powyżej setki, niż jak w okolicach właśnie 20-30 na godzinę. I to jest piękne, kiedy ma się 315 koni, 380 Nm i lekkie nadwozie, że no tego nam nie da żadna Mazda, no tego nam nie da żaden samochód fabrycznie oczywiście przygotowany, bo jak sobie będziemy tuningować, robić nie wiadomo co, to można przygotować i nawet starego Golfa pod samochód, który będzie odfruwał, ale mówię o tym, co nam daje fabryka na gwarancji fabrycznej. Teraz minimalnie słyszę właśnie to, o czym wspominałem już nie jednemu z Was w komentarzach. Słyszę takie lekkie pukanie z tylnego amortyzatora z prawej strony. Ja sobie zbieram tą listę usterek, tą szybę, czy tam właśnie z tyłu jakieś takie popukiwania. Delikatnie to tam się odzywa, ale to słyszę, to słyszę. Przy każdej nierówności to się odzywa, więc na pewno to zgłosimy. No a teraz czekam na opony zimowe, bo nie mam ochoty dłużej jeździć na... No, po prostu muszą być gumy, które są przystosowane do tych temperatur i do tych warunków, a nie letnie papcie.
No dobra, dojechałem. Zaraz praca do godziny 9 wieczorem. Taki los, muzyka. Pracuje się popołudniowo-wieczorowo, a w ciągu dnia przed południem, w południe można zająć się drugą pracą, co właśnie z miłą chęcią realizuję. To by było na tyle. Dzięki za tą przejażdżkę. Zobaczcie, jakie spalanie, odkąd ruszyliśmy 12,6. Uważam, że tragedii nie ma. Mamy tutaj, jeszcze mogę Wam pokazać z całego dystansu, jak już chcecie. Tu mamy Extended Period 10,1, no i od tankowania głównie samo miasto, ciężkie trasy. No właściwie samo miasto. Tu jeszcze możemy sobie to przełożyć. Mamy od startu 6 km, 12,7, 25 średnia. Tu mamy od tankowania 21 średnia, 13,8 zimą i odkąd zresetowałem 3710,1, a całkowity przebieg 3914. Finito. Jak chcecie, możemy jeszcze sobie sprawdzić, ile generuje hałasu ten silnik, ponieważ jak ja to mówię, pomiarów nigdy dość, nigdy zbyt, nigdy zbyt dużo. Zobaczcie, moim zdaniem jest bardzo ładnie z klimatyzacją na pierwszym biegu. 42,9, 43 dB, wyłączamy klimę i słuchamy. Coś tam ludzie idą, ciągną jakieś rzeczy. No i ciekawa rzecz, pokazuje 42,7, 42,8, ale jeśli miałbym porównać to z Mazdą, no to jest zdecydowanie ciszej. I mam nadzieję, że ten mikrofon też to pokazuje. No po prostu tamten dieselek terkotał troszeczkę głośniej w kabinie, a wyniki tam nawet były lepsze. Więc widzicie, decybelomierz, który działa i pokazuje rzeczywiście zawsze, nie myli się, jakoś te częstotliwości czasami odbiera inaczej. Dlatego ja sobie zawsze wolę też to dokładnie nagrać dobrą kamerą z dobrym mikrofonem i powiedzieć Wam o wrażeniach. Na pewno tu nie jest głośniej niż w Mazdzie 1.5 na jałowym w dieselku. Na pewno jest ciszej. To tyle, gasimy. I buczenie. <laughs> To już robiłem o tym oddzielny odcinek. Buczanko musi być chłodzenie turbiny.